Cześć wszystkim, mam na imię Asia, jestem alkoholiczką. Najpierw to powiem tak, Marcin, dzięki za zaproszenie. Przedwczoraj jak mi napisałeś es em es-a, to pierwsze co przyszło mi do głowy, że ja tu już kiedyś coś gadałam, ja to chyba nie mam w ogóle co do powiedzenia, no bo przecież powtarzać w koło naokoło to samo, ale nie odpisałam tobie od razu, a często też tak robiłam, bo teraz może mam trochę inaczej, że pod wpływem emocji już nie jest tak, nie działam tak od razu, no nie? Teraz napisałam do ciebie, że poczekaj, dam ci odpowiedź następnego dnia, ale zawsze słyszałam, że jeżeli ktoś zaprasza mnie na spikierkę i chce, żebym się podzieliła swoim doświadczeniem, to jeżeli to nie przeszkadza w mojej pracy czy czymkolwiek, to ja mam służbę i ja mam się dzielić swoim doświadczeniem. I wiecie co, ja jestem w Niemczech na opiece, mam babcię z Alzheimerem i dzisiaj mi taka myśl przyszła, tak siedzę z nią na łóżku, no nie, gramy w karty, układam z nią i przecież nawet jak powiem podobnie albo nawet to samo, to, to przyszła mi właśnie taka myśl, że ja tyle razy słucham warsztatów kroku, bo słucham je raczej wieczorem codziennie i za każdym razem w końcu jakieś słowo dotrze do mnie. Nie za, za pierwszym może nie, ale za piętnastym razem ja to usłyszę, co należy do mnie, no nie? I ja nie, nie kumałam nieraz, jak ktoś właśnie coś takiego powiedział. Za którymś razem dotrze to do ciebie. Tyle razy czytałam opinię lekarza. Czytałam, a za którymś razem, yy, chyba w tym roku, dotarło do mnie takie właśnie coś, że alkoholik chce więcej. Więcej alkoholu, więcej relacji, więcej fajek, więcej zakupu, więcej słodkiego. Kurczę, przecież ja tak mam. Ja o tym nie wiedziałam, ale tyle razy to czytałam. Także za którymś razem w końcu to dotarło do mnie, no nie? E, powiem tak, nie piję dwanaście lat. Hmm. Po ośmiu latach niepicia weszłam pierwszy raz na program. Nie wiem jakim cudem kompletnie. Nie wiedziałam, z czym to się je, tylko wiedziałam, słyszałam coś o tym, no nie? Ja po prostu tylko słyszałam, ze słyszenia. Ja wstałam któregoś dnia w Niemczech w robocie i taka myśl w głowie, Aśka, wejdź na program. Wykonałam wtedy telefon do chłopaka, który dłużej parę lat o tam o, we wspólnocie jest i ja mówię, Olek, ja tego chcę, ja nie wiem, co to jest, no nie, ale ja to chcę. Dał mi numery telefonu do dziewczyn, ja wykonałam działanie, czyli telefon, no i już wiedziałam nawet, kto chce, żeby, wiedziałam, która dziewczyna, żeby mnie przeprowadziła przez program, bo znałam ją z Polski, z meetingów, no nie, i fajnie tak po prostu, no chciałam ją, tak? No zadzwoniłam do, do niej i ona została moją pierwszą sponsorką, ale wiecie co? Ja to chyba trzeźwieję tak naprawdę dopiero od roku. Zaczynam robić inaczej, no nie? Ale to jest praca i to jest proces. Ja pamiętam, byłam chyba cztery lata temu w Zakroczymiu na dniach skupienia i jakiś chłopak do mnie mówi, słuchaj, ty jesteś w abstynencji czy w trzeźwości? Ja mówię, a czym to się różni?
Ja teraz wiem, czym to się różni, no nie? I teraz też jest różnie, no nie? Ale jest lepiej, jest inaczej, jest lepiej, no nie? I fajnie, że ja to widzę, to dostrzegam. Także od czego może zacznę? Wiecie co, ja pochodzę z normalnego domu raczej bym powiedziała. Tata nadużywał, pił, czasami było tak, że nadużywał tego alkoholu, ale ja tam nie było u mnie awantur. Mój brat jest, po, mój brat, jak ja mówię, to jest chłopak ogarnięty, dobry, spokojny, no nie? I jak to moja mama mówiła, nigdy nie kłóciłam się przy tacie, przy, raczej nie kłóciłam się z tatą przy was, żebyście nie słyszeli tych awantur. I ja naprawdę nie pamiętam awantur z domu, no nie, nie wiem, jak oni to robili, ale ja nie pamiętam. Pamiętam tatę nieraz, że spał tam pod wpływem alkoholu, ale potem wstawał, tam robił swoje, także kurczę, no tak wspominam ten dom. Wspominam też dużo pracy, brak pieniędzy, no nie, bo tak było. Pamiętam, bo mieliśmy właśnie, ja z gospodarstwa pochodzę, mieliśmy dużo ziemi, że tata to mnie zawsze gonił do pracy, no nie, a Asia jak miała coś do zrobienia, to zawsze mu pyskowała też. I potem miałam kary, no nie, no taka byłam, ale po tylu latach mogę stwierdzić, że to, że gonił mnie do pracy, ja jestem mu za to wdzięczna, bo ja nauczyłam się dzięki temu roboty i żadnej pracy się nie boję, no nie. I wszędzie w sumie jak ten, to, to odnajdę się. Ja nie mówię, że nie wiadomo czegoś, czego naprawdę nie potrafię, jakieś tam papierki czy coś tam, no to nie, ale no nie boję się próbować, no nie. Także jestem mu wdzięczna, ale to dopiero po tylu latach przyszło, że on mnie właśnie gonił do tego. Wyszłam za męża alkoholika, tak? Znaliśmy się od szesnastego roku życia. Może jeszcze wspomnę, że mm, mam sponsorkę, jestem z nią w kontakcie. Na tą chwilę nie ma, nie mam żadnej dziewczyny, z którą czytam Wielką Księgę, widocznie tak ma być. Mam dwie dorosłe córki, jestem babcią trójki kochanych wnucząt, także to, to tak, z Polski pochodzę, okolice Płocka. I tak jak zaczęłam, wyszłam za męża alkoholika, znaliśmy się od szesnastego roku życia, on pił od zawsze, on do mnie mówił, kota od mleka nie odzwyczaisz, mnie od piwa też nie odzwyczaisz, mnie to akurat pamiętam, no nie? Było tak, no co, kurczę, no, zaszłam w ciążę, ochajtaliśmy się, takie czasy, tak wypadało. Mieszkaliśmy cztery lata u mnie, u moich rodziców, przyszła jedna córka na świat, potem przyszła druga. Po czterech latach mieszkania w jednym pokoju wyprowadziliśmy się do moich byłych teściów, bo już są byli teściowie, gdzie tam mój mąż jedynak, była wielka chata, jak ja mówię, dwa Mercedesy, Kawasaki i wielkie nieszczęście, tak? Bo tam był tak, dom pełen awantur, gdzie ja tego nie miałam w domu, dom pełen alkoholu, gdzie wszyscy pili i ja po prostu się tam załamałam. I tam się zaczęło moje picie tak naprawdę, no nie? Nie wiem kiedy, w którym momencie, przypominam sobie moje picie w samotności bardziej, że roz, Znaczy było tak, że żeby mi się lepiej pracowało, to wypijałam do południa, ale tak się starałam kontrolować, żeby się nie urżnąć, bo kiedy przychodził mąż z pracy, to by były awantury. No on, on mógł, ja nie mogłam, tak? On pracował, a ja siedziałam z dziewczynami w domu, nie? Tak było. Ale wiecie co, ja tak naprawdę z perspektywy czasu, ja jestem wdzięczna za to wszystko, co mi się w życiu wydarzyło, bo bym nie była tu, gdzie teraz jestem, za te wszystkie moje doświadczenia, trudne, ciężkie doświadczenia. Ale tak miało być, ja się godzę z tym, no nie, nie rozkminiam wcale tej przyszłości, było i koniec, ale mając dwadzieścia siedem lat, czyli to było dwadzieścia lat temu, pamiętam, no nie wiem, może zaczęłam, jak miałam dwadzieścia cztery to moje picie, że piłam, wszyscy mówili przestań, a ja nie mogłam. Ja ciągle sobie obiecywałam, że dzisiaj nie kupię, jutro nie pójdę, dwa dni poczułam się lepiej i w koło, naokoło robiłam to samo, no nie? Nie wiedziałam, co jest grane w ogóle, straszne po prostu. Byłam tak odwodniona któregoś razu, że trafiłam do ośrodka zdrowia pod kroplówkę, leżałam tam trzy godziny, bo oczywiście po przechlaniu, tak? I wychodząc stamtąd, poszłam do sklepu i kupiłam piwo. I myślałam, że też się zatrzymam na tym piwie, ale tak nie było. Piłam, piłam i piłam, no nie? Z teściową były coraz gorsze relacje. W ogóle miałam komedię z nimi, ale to tam już szczegół, no nie? Pełna uraz byłam kompletnie do teściowej, co ona mi robiła, że mi zakręcała ogrzewanie. No ciężko mi było w ogóle tam mieszkać, strasznie. Jak ja tam wracałam do tego domu, to jakbym była, no strasznie mi się nie chciało tam wracać, no nie? Tam było źle. Tyle lat mówiłam, ja się rozwiodę, ja tak nie chcę żyć, ciągle awantury w domu. U mnie do rękoczynów raczej nie dochodziło, tylko bardziej takie psychiczne znęcanie, no nie? Ale pamiętam, to było, miałam dosyć tego pchlania, pamiętam, i było tak, że miałam wtedy, to było dwadzieścia lat temu, rodzice też ciągle mówili, Asia ogarnij się, Asia to, Asia tamto, no nie, brat ze mną rozmawiał, no nie. Ale ja nie wiedziałam, ja, ja przecież ja nawet nie wiedziałam, co to jest wspólnota wtedy, kompletnie nic, no nie? I, i moja koleżanka powiedziała, Aśka, jest coś takiego, jakaś pani, pani psycholog, nie wiem, i to, i to był listopad, ja pamiętam, zadzwoniłam wtedy do rodziców i mówię, mamo, tato, przyjedźcie, ja muszę do tego lekarza jechać, może on mi pomoże, bo ja już nie mam siły, ja nie wiem, co mam robić. Ale też pamiętam takie rzeczy, kiedy szłam na górę po schodach do mieszkania, ja mówię, ja już tak nie chcę, Boże, pomóż mi. No nie, nie wiem, może to wtedy to było, tak zadziałało, ale zadzwoniłam do tych rodziców, rodzice przyjechali w listopadzie. Ja wyszłam, weszłam do tej pani doktor, usiadłam na tym krześle i mówię, wie pani co, ja to piję przez męża i przez teściową. I ona tylko powiedziała do mnie tak, dziewczyno, ty sobie sama nie poradzisz, no nie? Wysłała mnie na grupę wsparcia, zero tematu meetingu wspólnoty, zero. Wysłała mnie na grupę wsparcia, jeździłam tam przez rok czasu, przez raz w tygodniu. Prowadziliśmy tam zeszyt.
Dalej nie wiedziałam nic o meetingach i o wspólnocie i nie piłam, no nie? Nie piłam wtedy i po roku zaprzestałam tej terapii i nie piłam trzy lata, no nie? Do trzydziestki. I pamiętam, mając trzydzieści lat, poszłam, poszliśmy na wesele i jak to na weselu, ciepło, czerwiec, czerwony dywan, szampan na tacy i ja mówię, kurczę, ja wypiję tylko lampkę szampana, ja więcej nie będę piła. Ja wypiłam lampkę szampana i ja nie mogłam się zatrzymać. Ja piłam całe wesele, dostałam flaszkę do domu, bo tak było. Nie wiem, czy w samochodzie pewnie też był jakiś drink i ja piłam jeszcze pięć lat. Ja piłam jeszcze pięć lat. To nie było nie wiadomo jakie ciągi, tylko w koło było naokoło to samo. Chowanie butelek, awantury, tak? Jeździłam, z, jeździłam też pod wpływ, wczorajsza może, no nie? I dziękować Bogu, że ja nikogo nie zabiłam, że nic się takiego nie stało. Teściowa, moja była teściowa, ograniczyła mi prawa rodzicielskie, miałam, taka byłam wściekła na nią, że szok, no nie, wtedy, jak ona tak może, przecież to jej syn i to w ogóle, ja przecież jestem taka spokojna, ja tylko to, no nie, ale i miałam kuratorkę, no nie, ale wyprowadziłam się wtedy do rodziców jakoś na trochę z dziewczynami i miałam tą kuratorkę i ta kuratorka e, powiedziała mi coś takiego właśnie, że jest e, takie coś jak meetingi. Takie coś jak meetingi. I ja wtedy pojechałam na pierwszy swój meeting i ja, e, kurczę, no ja jestem no happy, że ja tam, tam trafiłam, no nie, ale wiecie co, tak mi się teraz przypomniało, jak ktoś mówi o tych obsesjach picia, no nie, ja czegoś takiego nie miałam, no nie, tylko że jak ja zaczynam słyszeć, że obsesja picia, obsesja picia, co to jest, co to jest, no nie, ja to sobie porównuję do fajek, no nie, bo jak ja nie mam fajek, to ja potrafię o pierwszej w nocy iść na C P N, no nie, także chwała Panu, że ja nie miałam tej obsesji picia. Yy, czyli co, no nie piję, yy, tylko, tylko teraz wiem, że to nie jest mi dane na zawsze. Ja to po prostu wiem, no nie? Yy, jeden dzień naraz, te dwadzieścia cztery godziny, to jest łaska od Boga, że Bóg mi dał tą łaskę trzeźwości, o którą ja muszę dbać. O wszystko muszę dbać, tak? O relacje z rodziną, o kontakt z córkami, o kontakt z wnukami, tak? O rozmowy z bliskimi. Proste takie rzeczy, gesty, wysyłanie uśmiechu, dzień dobry, tak? <clears throat> O to muszę dbać tak samo jak o trzeźwość, bo nie jest mi dane na, na zawsze, nic, no nie? No i co, weszłam po ośmiu latach na program. Kurczę, ale moje życie przed programem, jakie było? Było, na pewno pamiętam urazę do mojej byłej teściowej. Miałam tą urazę trzy lata.
Trzy lata w środku, jak ona tak mogła, co mogła, jeszcze nas wymeldowała, a mi to było tak ciężko, no nie? Ja wtedy nie byłam w programie, ale nie wiem, jak to się stało. Bóg zabrał mi tą urazę po trzech latach i ja, bo to mnie męczyło w środku, ja poczułam spokój, no nie? Ja na tą chwilę z byłymi teściami mam dobrą relację, wiem, że bardzo są za mną. Z byłym mężem tak jest, jak jest, nie pił siedem lat, zapił, teraz ma tak, jak ma, ale to już jest nie moja kompletnie sprawa. Byłam pełna lęków, ja pamiętam lęki, lęki, kurczę, ja, przed prostymi rzeczami, no nie? Że, że wypo-, ja nie mówię, że teraz tak nie mam, ale jest inaczej, no nie? Potrafię, mimo lęku ja mam działać i ciągle mam to w głowie, no nie? Mam mniej lęków, uraz, kurczę, rzadko pojawiają się, no nie? I wtedy odkrywam swoje wady, bo to o to chodzi. Bo jeżeli, ja pamiętam, jak robiłam ten czwarty krok, Marcin, e, tak trochę, e, to ja kompletnie też tego nie kumałam, nie rozumiałam, no nie? Dopiero to z czasem dociera do mnie życie, życie programem, moje wady, moje wady, że ja jestem, y, że ja jestem centrum wszechświata i to moje właśnie ja zawsze, bo ja zawsze najważniejsza i skupianie się na sobie. Dużo mi dało przeczytanie drugi raz programu z drugą sponsorką. To mi dużo dało, bo ona mi bardziej nakierowała na relację z siłą wyższą. Nie wiem, no to po prostu wiem, ja teraz wiem, że ja nie jestem sama. Wszystko muszę, wszystko oddawać Bogu. Kurczę, proste rzeczy i wiem, że On jest ze mną, że On mi pomaga, żeby zwracać się do, nie, do Niego, rozmawiać z Nim, no nie w myślach, w myślach. Yy, takie proste rzeczy, nawet te lęki moje z pracodawcą, tutaj Niemiec na dole, a ja teraz nie mam obaw, ja się go po prostu pytam, no nie, czy ja coś potrzebuję, czy coś, yy, czy coś jest tak, czy tak, no nie, yy, nie umiem dobrze niemieckiego, ale nawet na tłumaczu, no nie. Kurczę, no to po prostu jest spokojnie, ja mam ten spokój tu w środku, jest inaczej. Kiedyś mimo to, że nie piłam, pamiętam, wchodziłam do domu, mieszkałam z dziewczynami moimi, to ja ciągle, e, ty, tylko Asia weszła do domu, bo było tak, nieposprzątane, krzyk, krzyk niesamowity, że one nic nie robią, ciągle by mnie ustawiała, nieleczony alkoholizm, totalnie. Ja teraz mam inaczej, wchodząc do córki, gdzie ona już jest, mieszka z partnerem, ma swoje dzieci, bałagan ma w domu. Mnie to kompletnie nie interesuje. Ja mogę jej pomóc, jak chcę, no nie? Nie to, że od razu mówię jej, jak ma żyć. To jest jej życie, jej sprawa. Kiedyś tak nie miałam. Nie, nie chcę oceniać w ogóle, bo to ocenianie jest coś okropnego. Ostatnio moją bratową zaczęłam oceniać trochę, nawet do taty, jak byłam w domu, że tak czy tak. I potem się źle z tym czułam. Mówię, Aśka, co ty robisz? To jest nie twoja sprawa kompletnie, tak? Bo ona nie robi, jak ty byś chciała, no nie? No i taka prawda, tak? Ty masz swoje życie i się nim zajmij.
Ta relacja z siłą wyższą, kurczę, no po prostu oddaję, oddaję swoje życie, oddaję swoje... Wiecie co, taki prosty przykład. Ja chyba to było dwa lata temu, wróciłam z Niemiec do domu, byłam dwa miesiące w pracy, zjechałam do domu i po czterech dniach dziadek zmarł w Zmienniczce, no nie? I ja mówię, Boże, gdzie ja znowu pojadę do pracy? Gdzie pojadę, czy pojadę? Uklęknęłam po prostu, ale ja to pamiętam, uklęknęłam i mówię tak, Panie Boże, ja Tobie to oddaję, tylko tak naprawdę z serducha, no nie? Oddaję to Tobie, Ty się tym zajmij, czy ja mam jechać, kiedy mam jechać, czy w ogóle mam jechać, no nie? Nie wiem, jak się zadziało, wykonałam działanie, ogłosiłam się na Facebooku, praca się znalazła w ciągu dwóch, yy, w ciągu, yy, Boże, nie wiem, w ciągu dnia bodajże. Ja jestem w tej pracy samej ponad rok, nigdy nie byłam w takiej pracy, ja jestem po prostu w szoku, no nie, nie jest czasami lekko, ale mam tą cierpliwość, no nie, jest inaczej. Nawet syn mi tutaj powiedział, że dużo cierpliwości mam w sobie, no taka praca, no nie. Mam dobry kontakt, relacje, Boże, z córkami, z wnukami, z rodzicami, wiecie co, takie proste rzeczy, których ja bym nigdy nie zrobiła, bo zawsze się wstydziłam. Ja teraz jak byłam w domu, ostatnio byłam w domu w lutym, i mam mamę i tatę. Mój tata też jest chory, ma sześćdziesiąt siedem lat, jest po dwóch zawałach, ale mam rodziców, którzy naprawdę bardzo są za mną, a ja za nimi. I było tak, że tata jest w kuchni, ja zawołałam mamę i mówię, wiecie co, usiadłam na łóżku i, i ja chcę wam coś powiedzieć, no nie? Ja, ja bym nigdy kiedyś czegoś takiego nie zrobiła. Oni tak patrzą na mnie, Boże, co ja chcę im powiedzieć znowu? A ja mówię, jestem bardzo wdzięczna i ja bardzo Bogu dziękuję, że ja mam takich rodziców, jakich mam, no nie? Tata się rozpłakał, mama mnie przytuliła, ale to było takie piękne, wiecie co? Ja poczułam od środka, że ja chcę zrobić to. Ktoś mi kiedyś powiedział, wiesz, Aśka, jaka ty jesteś bogata? Ja mówię, bogata, pełno długów mam i bogata, ale masz rodziców, tak? I to naprawdę mam skarb, cieszę się, że mam tych rodziców. Także ja mam, po programie jest inaczej, tak? Czyli ja mam ten spokój, mam więcej cierpliwości, więcej akceptacji. O matko, <clears throat> nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć. Nie mam zielonego pojęcia, co mam wam jeszcze powiedzieć. Zaprosiłam Boga do tej spikierki, także jak ja mówiłam, nieskładnie, bez sensu. E, powiem tak, wstaję godzinę wcześniej, żeby zrobić sugestię. To jest dla mnie podstawa. E, jeżeli mam do pracy na dziewiątą, wstaję godzinę wcześniej, bo ja lubię jeszcze kawę wypić sobie na spokojnie. Robię sugestie, robię to od czterech lat. Ścielę łóżko, klękam, jeżeli chcę do toalety, idę do toalety, czytam, ale też dotarł, czytam, yy, modlę się modlitwą trzeciego, siódmego kroku, jeszcze od siebie jakieś tam, ale też jeżeli ja to tylko odpieprzę, czyli tylko to przeczytam, nie będzie to od moje, moje od serca takie, to też nie zadziała. To też się przekonałam o tym, że tylko tak odbębnie, albo dzwonię do dziewczyny, <clears throat> odpierdzielić, no nie, wykonać telefon, bo, bo trzeba zaliczyć, no nie, to też tak nie działa.
Tak, żeby myśleć, jak komuś pomóc właśnie, nie skupiać się na sobie, ale takie... I to, to działa wtedy. Wiecie co, kiedyś pamiętam, <clears throat> chyba ze dwa lata temu, też byłam w gorszym stanie i, i dzwoniłam do jednej alkoholiczki i <clears throat> ona do mnie mówi, byłam jakoś, nie wiem, miałam kiepski dzień. Ona mówi, to wykonaj więcej działania, nie jeden telefon, tylko pięć. I ja zaczęłam, ja mówię, jak to może pomóc, no nie, no ale to naprawdę pomaga, to działa, jak nie jeden, to trzy, to pięć i odwalić się od siebie i, i pytać się, nie skupiać się na sobie, pytać się, bo niektórzy mają gorzej, no nie, co to za problemy. I czego jeszcze u mnie było tak, że byłam strasznie też chwiejna, no nie, zmiana decyzji, idę na spacer, nie idę na spacer, no nie, kupię, nie kupię, no nie. Teraz jest inaczej. Jeżeli ja piszę, nie idę na spacer dzisiaj, to ja się tego trzymam. Choćbym, kurde, nie wiem co tego, ale jeżeli podejmę tą decyzję, to naprawdę się trzymam tego. I to jest ta praca nad sobą, takie proste rzeczy, od małych kroczków mam, mam zacząć, tak? Także Marcin mi nie przerywa, <laughs> ale nie wiem, co wam jeszcze mam powiedzieć. Chyba zakończę w ogóle, jakby były jakieś pytania, ale mówię, ten kontakt z siłą wyższą, oddawanie mu wszystkich spraw. Jeszcze teraz mi się przypomniało, jak byłam trzy lata temu w takiej chorej relacji, bo to była moja specjalność, takie relacje. Teraz jest inaczej, no nie? I, i ten mój partner zmarł, no nie? On też był ze wspólnoty, ale to Pan Bóg zadziałał, bo ja wtedy, żebym nie była w domu, a mój tata był sam, mamy też nie było, tata się źle czuł, zachorował i ja, było tak, że weszłam do taty, tata wysoka gorączka, nie chciał już przez kilka dni iść do lekarza, no nie, był w domu sam, bo mama wyjechała, zrobiłam mu śniadanie, chodź tato zjesz, to tamto, on mu słaby był, nic nie chciał, ani lekarza, ani nic, bo już się należał w tych szpitalach, bo ja mówię, dobra, wyszłam do siebie, ale za parę minut y, przychodzę, może minuta, dwie upłynęły, a ja y, otworzyłam drzwi i zobaczyłam tatę w takim stanie, żebym nie weszła, to by taty już nie było. I to Bóg zadziałał, bo ja wiem, że jeżeli była w tej relacji, to by mogło mnie nie być w domu. Bóg mnie uchronił też przed tą relacją, tak? Mimo to, że było mi ciężko, bo było jak było, bo przeżyłam też swoje, nie zapiłam, ale jeżeli chodzi o tatę, ja wtedy wezwałam karetkę sto dwanaście, przyjechali w ciągu, nie wiem, dziesięciu piętnastu minut, tata był już w agonii, leżał na ojomie trzy tygodnie, ale to wtedy ręka boska działała, także ta relacja, oddawanie jemu, kurczę, jest dobrze, jest dobrze, tylko mam działać, robić swoje. Nie każdy dzień jest high life, jest super, fajnie, zarąbiście, mam pogodę ducha, jest różnie, ale mimo to mam robić swoje, no nie? I cały czas jestem o tym przekonania. <clears throat> Przekonana. Słyszę na meetingach, że jak się odchodzi małymi kroczkami od telefonów, od meetingów, to jest potem coraz gorzej. Ze trzy tygodnie miałam taki stan właśnie, że Tak mi się nie chciało na te meetingi, a wypowiadać to już w ogóle mi się nie chciało, no nie? Ale mimo to y, rozmawiam z jedną dziewczyną, mimo to bądź na tym meetingu, tylko bądź tak na sto procent, tak? A nie, że na przykład, nie wiem, garki myję albo idę umyć zęby. Tak to też nie działa. Mam być całą sobą, sto procent, tak? I faktycznie, no nie, mimo to, że mi się nie chce, to już tyle razy słyszałam, mam iść, słuchać, ale czasami ja to wszystko wiem, a nieraz wszystko zapominam i nic nie wiem, no nie? Także mi też jest kop potrzebny. Także to chyba tyle, dzięki i, i z mojej strony. Jak będę mo-, umiała odpowiedzieć, to odpowiem, jak będą jakiekolwiek pytania. Także tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo, Asiu. No, proszę wszystkich, aby wypowiadali się do pięciu minut, aby jak najwięcej